Yo, siemanko, witajcie na moim kanale. Dzisiaj nagramy sobie prawdziwe życie Bloxburg. Tak, prawdziwe życie. Mogliście już zobaczyć takie typu filmy u Fabiana. No tylko, że u mnie będzie. No w sumie też będzie prawdziwe życie, ale jakoś próbuję wykombinować to inaczej. No, domek mój znacie. Niestety konto mi ukradli. Niestety. Ale mam takiego samego skina, ale buźka inna. <clears throat> Szkoda, bo już nie da się jej kupić. Dlatego no, bardzo mi smutno. Nie mam samochodu, nie mam nic. No nie mam nic, kurde. W ogóle, co tu się stało, jak mnie nie było przez 2 miesiące? No, kurde, no. No patrz, tam jakiś roller coaster, tu jakiś mega wielki baniak jest. Jeżeli to w ogóle baniak. Nie chcę źle wymówić nazwy. Co mi machasz, typie? On mi macha tutaj ten o, typek. To jest ogólnie nowe konto. Gdzie typniemy się? Do pracy. Co my dzisiaj? Już trochę tu grałem. Tego. Kurde blady, co by tu se wybrać? No, moja pierwsza praca z Fabianem, pamiętam. To był jeszcze zerowy sezon. Teraz będzie pierwszy sezon. Pojawi się odcinek. Już pierwszy sezon. Znaczy, ostatni odcinek tego sezonu zerowego. W ogóle nie wiadomo, co się tam stało. Dlatego robimy ciąg dalszy. Tak, zapomniałem. No szkoda, szkoda, że to się tak robi. Niestety. Jakaś kometa spadła. <laughs> Nie wiem, nie byłem na bieżąco, jak ten na wsi byłem. Jeszcze katar trochę mam, dlatego wiecie. Spróbuję <clears throat> dobrze, wyraźnie mówić. Też ten odcinek nie powinien być taki długi. Twoje imię wciąż przebija się. Twój znak, szukam ciebie. Sorry, wpada mi to w ucho. Fabian piosenkę dla mnie zrobił. O mnie w sumie. A pierwszy odcinek będzie wstępny, później może będą jakieś inne rzeczy się tu pokazywać. Tego wiecie. Ciągle coś innego to będzie, nie? To jest taki odcinek wprowadzający, taki trailer <laughs> do tytułu.
Takie przejścia chciałem zrobić takie, że i gaśnie nagle kamera i z drugiej strony tak. Ale no to trudno. Nie, nie da się, nie umiem tak jeszcze. Tu macie moje nastroje, chociaż lekko to widać, bo ja to telefonem nagrywam, ja nie nagrywam ekranu z komputera. Ja się tak się cieszę, że coś widać. Bo kiedyś, jak jeszcze Minecrafta nagrywałem, to nagrywałem na takim statywie, patrz. Na takim. I tak był. Tu włożyłem telefon i tak leżał, nie? Ja po prostu słabo było i dlatego był taki krzywy obraz wtedy. A tu, dobra. No dobra, umyj. Taki sam skin, tylko buźka się różni, no bo jak już mówiłem, nie da się jej kupić, ale chyba lepiej wygląda z tą buźką. Ten skin jest prawie darmowy. Jakby ktoś chciał. To może wejść na mój profil, ja tu wam pokażę. O. Piotr. Podłoga 22049. Bo miałem 2204, a teraz musiałem dziewiątkę dołożyć. FanMereza, cyk, jest skill. Tego jak chcecie <clears throat> się zrobić takiego skilla jak Vito i ja, no to możecie, ja tam wam nie zabronię. Jak kogoś spotkam, to jeszcze dajcie se do niku Team Vito i FanMereza. To będę wiedział, że jesteście ode mnie. Albo po prostu Team FanMereza. Albo Team Vito. W samo albo w nawiasie, jak będziecie chcieli. Dobra, zakończymy pracę. Tylko strój mi zostaje. Jakiś błąd jest. No trudno, no trudno. To czekajcie, spróbuję coś zrobić, żeby nie mieć tego stroju. Wybaczcie widzowie, ale musiałem wyjść i wejść. Z innymi pracami mi się tak nie robi. Dlatego coś jest z tamtą pracą. O, tu lepiej widać. No kurde, no co, nie widzicie, czekajcie. No co tu się stanęło? No ja cię kręcę. Jakaś kometa walnęła. O, tam jest coś takiego, o. Baniak taki wielki. Tutaj. Domek nie ma tego samochodziku. Właśnie dorabiam sobie, mam 1920 coinsów. Niestety nie widać tego, ale... Nie, nie zrobię tak.
Czekaj. Witaj w Bloxburgu, powiedział się coś. Nie jestem tulowy, jestem starym mieszkańcem. Po prostu chciałem się przywitać. Dzięki, miło cię poznać, nie ma problemu, czy jest coś, co chciałbyś wiedzieć o tym miejscu. Co mogę tutaj zrobić? Kontynuuj. Powiedz mi o pracy. Żegnaj, bo już to się samo powtarza. Była impreza. Nie u mnie, ale no. Musiałem zrobić dom do aktorstwa. Wezmę. A patrzcie, jaki błąd w ogóle odkryłem, że włączam tylko oglądaj i mi idzie fal. Widzicie? Są plusiki. Nie, pizza! Są plusiki, widzicie? Idzie. A prąd stoi. Właściwie kiedy ja rachunki będę płacił? I jak tu się płaci rachunki? Stosunkowo, kto wolił stary ten Bloxburg, pisze hashtag old Bloxburg, a kto woli nowy, pisze hashtag nowy Bloxburg. Ja zdecydowanie napiszę w opisie hashtag stary, no bo ja hashtag stary Bloxburg, bo wolałem starego Bloxburga po prostu. Po prostu nie było nic takiego. Ja idę spać, widzimy się jutro. Możliwe, albo u Fabiana na kanale. Ja idę spać. Siemanko.